Cześć kochani, witam w ostatnim odcinku z serii Nietestowane karty graficzne. Tak, nadszedł koniec, a więc bez przedłużania pokażę Wam, co przyszło w ostatniej paczce. A więc prezentacja kart. I tutaj mamy Inno trzy D, nawet nie wiem co to jest. G T X dziewięćset siedemdziesiąt, standardowo, prawda? Lubicie dziewięćset siedemdziesiąt. Nie wiem ile ich już mam, ale dużo. Będzie jeszcze jeden odcinek w sumie o podsumowanie. A więc dwójka, bardzo podobna do poprzedniej, ale jest to M S I, bardzo fajny. Cieszyłem się, jak zobaczyłem, co to jest. Jest to G T X dziesięć pięćdziesiąt wersji T I. Nie posiadam takiego, ale niestety ten akurat ktoś zniszczył. P C B jest po prostu, zobaczycie w przebitkach, po śrubokręcie. A więc na pewno trup nawet nie wkładamy do platformy testowej, no bo po co? Trójka to już duża, ciężka, potężna H I S Radeon H D siedemdziesiąt dziewięć siedemdziesiąt. No bardzo ciekawy model sprzed lat, ale naprawdę bardzo fajny. Turbinowa konstrukcja. Lecimy dalej. Następną kartą jest taki wielki M S I od Smoka, czyli coś potężnego. A co to dokładnie jest? Jest to G T X siedemset osiemdziesiąt. Także były już takie karty w testach, bardzo fajne, najwyższe modele na tamten czas. Też czuć, że trzymamy potęgę w ręce. Waga i wykonanie świetne. A następna bardzo podobna, M S I od Dragona, czyli też od Smoka. I co? dziewięćset siedemdziesiąt cztery giga. Nawet taki model identyczny już posiadam. Co mogę powiedzieć? Podświetlane logo tutaj już jest. Wchodzimy w nowoczesność. A więc bardzo fajna, niestety jedna łopatka jest urwana, ale nam to nie będzie przeszkadzać. I karta, dla której kupiłem cały zestaw. Może ktoś poznaje, Republic of Gamers G T X dziesięć osiemdziesiąt trzy w wentylatorowej wersji. Piękna, uwielbiam te właśnie karty, fajna seria to była. Też mam już ich w kolekcji kilka, oczywiście nie dziesięć osiemdziesiąt. To jest moje marzenie, żeby zostało ze mną właśnie taka karta. Ale jak będzie, przekonamy się dziś. A więc przejdźmy do platformy testowej. Lecimy. Pierwszą kartą miał być G T X dziesięć pięćdziesiąt wersji T I, ale ze względu na stan odrzucamy ją tak jak mówiłem. A więc dwójka G T X dziewięćset siedemdziesiąt od Inno trzy D. Lecimy. No i pięknie, mamy zwarcie. Więc ratujemy kompa i mamy trupa. Zasilacz zareagował, więc nic się nie spaliło.
A więc trzecia karta jest to H I S Radeon siedemdziesiąt dziewięć siedemdziesiąt. Lecimy, wentylator kręci i czekamy na obraz. No i niestety się nie doczekamy, a więc lecimy dalej. Lecimy z czwóreczką, a czwóreczką jest M S I G T X siedemset osiemdziesiąt. Wentylatory kręcą, czekamy na obraz. Standardowa procedura. No i mamy obraz. Prawdopodobnie pamięć uszkodzone. I piąteczka, znowu M S I, tylko teraz G T X dziewięćset siedemdziesiąt cztery giga. Lecimy. Wentylatory kręcą. Delikatnie drży, ponieważ brakuje jednej łopatki. Teraz już drży bardziej, raczej to widzicie. I mamy obraz. Czekamy na sterownik. I mamy to. Jest sterownik, czyli pierwsza sprawna karta. I ostatnią kartą jest nasz ulubiony Republic of Gamers G T X dziesięć siedemdziesiąt. Oby działał, lecimy. Wentylatory ruszyły. Nawet jakieś R G B, choć dziwnie się świeci, nawet nie do połowy. No i wentylatory się zatrzymały. No i niestety mamy trupa. Czyli jedna karta na sześć działa. Zobaczcie sobie jeszcze platformę testową, a cena, jaką zapłaciłem za paczkę, to dwieście pięćdziesiąt pięć złotych. I na początek G P U Z. I tutaj dorzuciłem kartę z poprzedniego odcinka, czyli G T X dziewięćset pięćdziesiąt. I zobaczcie główne różnice między dziewięćset siedemdziesiątką właśnie a dziewięćset pięćdziesiątką. I od razu można zauważyć, że dziewięćset siedemdziesiąt startowała w dwa tysiące czternastym roku, a słabszy egzemplarz, czyli dziewięćset pięćdziesiąt, już w dwa tysiące piętnastym roku. Różnice olbrzymie, od jednostek cieniujących aż po szynę danych dwieście pięćdziesiąt sześć kontra sto dwadzieścia osiem bitów. To samo tyczy się pamięci, dwa giga kontra cztery giga, a nawet zegary G T X dziewięćset pięćdziesiąt posiada słabsze od dziewięćset siedemdziesiąt.
A więc przejdźmy dalej. I tutaj taka ciekawostka na początek. FurMarka zrobiłem bez wymiany pasty, tak jak karta przyszła i zobaczcie, że po dwóch minutach musiałem przerwać test. Karta osiągła już osiemdziesiąt sześć stopni i zaczynała nieźle spowalniać. F P S był już w granicy stu sześciu klatek, a po wyczyszczeniu karty i wymianie pasty po dziesięciu minutach moje oczy ujrzały siedemdziesiąt jeden stopni, czyli rewelacyjny wynik. I w końcu możemy przejść do prawdziwych testów. Na początek syntetyki, czyli trzy D Mark, Time Spy. Nas interesuje oczywiście ocena grafiki. I tutaj G T X dziewięćset pięćdziesiąt osiąga tysiąc osiemset trzydzieści siedem punktów, będąc bardzo nisko, ale to raczej nie jest zaskoczenie. A G T X dziewięćset siedemdziesiąt jest już dużo wyżej z wynikiem trzech tysięcy sześciuset siedemdziesięciu jeden punktów, czyli G T X dziewięćset pięćdziesiąt jest o połowę słabszy. Następnie Fire Strike i tutaj również bierzemy ocenę grafiki pod uwagę. I nasz G T X dziewięćset pięćdziesiąt znowu nisko, sześć tysięcy czterysta cztery punkty, konkuruje z taką kartą G T X siedemset sześćdziesiąt. Bardzo podobne wyniki karta osiąga. I lecąc wyżej, nasz G T X dziewięćset siedemdziesiąt osiągnął tutaj już dwanaście tysięcy sto dwanaście punktów i konkuruje z G T X-ami dziesięć sześćdziesiąt trzy gigowymi. I tutaj znowu mamy dwa razy słabszy wynik. Następnie Steel Nomad i tutaj G T X dziewięćset pięćdziesiąt osiągnął sto czterdzieści osiem punktów, a G T X dziewięćset siedemdziesiąt aż trzysta dziesięć. Ale możecie zauważyć, że jakimś dziwnym trafem inne G T X dziewięćset siedemdziesiąt osiągały dużo lepsze wyniki, nawet sześćset osiem punktów. A w Unigine Heaven Benchmark cztery zero nasz G T X dziewięćset pięćdziesiąt osiąga tysiąc czterysta sześćdziesiąt trzy punkty i znowu konkuruje z G T X dziewięćset pięćdziesiąt i G T X siedemset sześćdziesiąt, który tutaj wypadł lepiej. A G T X dziewięćset siedemdziesiąt jest w połowie stawki i walczy właśnie z G T X dziesięć sześćdziesiąt trzy giga, a wynik to dwa tysiące dziewięćset osiemdziesiąt cztery punkty. I czy tak samo będzie w grach? Sprawdźmy. Na początek Shadow of the Tomb Raider, nastawy najwyższe Full H D. Nasz G T X dziewięćset pięćdziesiąt znowu nisko, z wynikiem dwudziestu pięciu klatek średnio. Nad nim dużo wyżej G T X dziewięćset siedemdziesiąt z wynikiem pięćdziesięciu klatek średnio, co daje znowu dwukrotność wyniku. Lecimy dalej. Far Cry pięć, nastawy Ultra i Full H D. I tutaj nasz G T X dziewięćset pięćdziesiąt osiąga trzydzieści trzy klatki średnio, gdzie G T X dziewięćset siedemdziesiąt osiąga sześćdziesiąt pięć klatek średnio, czyli różnica jest Taka sama jak w poprzednich testach. Następnie Far Cry sześć, nastawa Ultra i Full H D. I tutaj G T X dziewięćset pięćdziesiąt osiąga dwadzieścia klatek średnio, a G T X dziewięćset siedemdziesiąt osiąga czterdzieści jeden klatek. A jak będzie w Wiedźminie trzecim? Sprawdźmy nastawy Uber z włączonym F S R-em Full H D. I tutaj nasz G T X dziewięćset pięćdziesiąt znowu nisko, wynik to dwadzieścia dwie klatki średnio, ale za to G T X dziewięćset siedemdziesiąt osiąga tutaj już bardzo świetny wynik, pięćdziesiąt pięć klatek średnio. A więc idziemy dalej, coś nowszego, czyli Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem, nastawy Ultra Full H D. Tutaj nasz G T X dziewięćset pięćdziesiąt zlicza totalne dno, czternaście i pół klatki średnio, a nasz G T X dziewięćset siedemdziesiąt osiąga dwadzieścia dziewięć klatek, co też nie jest rewelacyjnym wynikiem. I przyszedł czas na Dziedzictwo Hogwartu, nastawy Ultra Full H D, oczywiście odpalone F S R. I tutaj nasz G T X dziewięćset pięćdziesiąt osiąga przedostatnią pozycję z wynikiem trzynastu klatek średnio. G T X dziewięćset siedemdziesiąt dużo lepiej, aczkolwiek bez szału osiąga dwadzieścia siedem klatek średnio. I została ostatnia gra, czyli C S dwa, nastawy niskie Full H D. G T X dziewięćset pięćdziesiąt osiągnął tutaj sto dwadzieścia klatek średnio, a G T X dziewięćset siedemdziesiąt osiąga sto trzydzieści siedem klatek. Także tutaj nie są duże te różnice. A dlaczego karty wypadły tak słabo? No bo testy były właśnie na i siedem sześć siedemset K. Tutaj ogranicznikiem cały czas jest procesor. A podsumowując, nie mam dużo do powiedzenia. Znowu powtarzają się te same karty w testach, więc tak naprawdę nic nowego, ale no chciałem zakończyć poprawnie, czyli pokazać faktycznie, co przyszło, a że przyszły takie same karty, a reszta nie działa, no to już niestety nie jest moja wina, nie przeskoczę pewnych rzeczy. Przykro mi bardzo właśnie z powodów tego Asusa. No niestety na to liczyłem, chciałem właśnie mieć, po prostu chciałem ją mieć w swojej bazie kart. Zostałaby ze mną na dłużej. A tak w sumie nie wiem, co z nią zrobić. Dajcie znać. Nie jestem w stanie jej naprawić, nie wiem, co jej dolega. Rozbierałem, ale nie dojdę końca. Niby zasilania wszystkie są. Chyba chip jest po prostu odklejony od P C B, a więc spróbować reballingu? Piszcie w komentarzu. I tak naprawdę chciałbym Was zaprosić serdecznie już na następny odcinek, w którym podsumujemy wszystkie moje karty, a jest ich sto. Dowiecie się, ile za wszystkie zapłaciłem, ile kosztowała najdroższa paczka, ile najtańsza, ile kart działa, ile kart nie działa. I zresztą piszcie, co jeszcze chcecie wiedzieć. A nie wiem, czy materiał się pojawi za tydzień. Mogę się nie wyrobić, chciałbym to ciekawie ograć. No i na pewno następny odcinek będzie dość długi.
A więc serdecznie zapraszam. Dzięki za dziś, dzięki, że byliście i trzymajcie się do następnego. Cześć!